Ten mężczyzna zamierza podłączyć panel sterowania do dwóch okien VELUX INTEGRA, które właśnie zamontował. Ta kobieta zamierza zaparzyć kawę dla mężczyzny. Mężczyzna zaczyna od montażu uchwytu na ścianie. Kobieta zaczyna od włożenia filtra do ekspresu. On uruchamia panel sterowania. Ona uruchamia ekspres. Mężczyzna czeka, gdy panel wyszukuje połączenie z oknem. Kobieta szuka filiżanek. Ona sprawdza, czy okna działają. Ona sprawdza, czy ekspres działa. On mówi do widzenia. Ona, no cóż, najwyraźniej sądziła, że instalacja okien VELUX INTEGRA trwa znacznie dłużej. VELUX INTEGRA. Uruchomienie szybsze niż zaparzenie kawy.